Ej, 33 śmierci to nie tak źle w sumie. Myślałem, że gorzej skończyliśmy. Dobra, chodźmy na bossa, zobaczymy. Pierwsze podejście po przerwie. Ten atak wydaje mi się, że jest łatwy do parowania. Okej, to nie było łatwe do parowania.
Weep in despair, tremble in fear, scream for my pleasure.
Raczej to jest do zrobienia, jak patrzę, co ona robi. I chyba nie będziemy bili tego bota, w sensie no, ona dostaje naprawdę dużo obrażeń. A ta marionetka tak umiera przy okazji.
Oh, how humiliating that you should see the power I was saving for you.
Chyba druga faza. Co to? Co tu się dzieje? Okej, wyszło. To je, to było oczywiste, że to je. Dobra. Ej, jak na pierwsze podejście po przerwie, zajebiście.
Why must you and the legendary Stalker impede my work and get in my way?
Żyje? Jeszcze żyje, ale co to jest za życie?
You will make a fine addition.
Nie żyje. Jest do zrobienia, jest turbo do zrobienia. Myślałem, że będzie ciężej, żeby się tu zablokujemy na 3 godziny. Ja obstawiam, że 15 minut i już nie będzie. Będą słowa, których będę zaraz żałował.
You will make you will make you will make
To było podłe. Kurwa.
I make
No cóż, teraz się uda. Już wszystko o tym bossie wiemy.
the puppet I was expecting.
Nie, zjeb po całości.
Dormant for my
Dobra, spokojnie, teraz się uda.
who you are doesn't matter is my
Już jesteśmy tak blisko, że bliżej się nie da.
tremble in fear.
Raz, dwa, raz i potka.
Scream for my pleasure.
Okej. Raczej mi się nie uda walnąć heavy hita. Unless? Z linki? Zajebiście, siadło. Dobra, bardzo dobrze to wygląda. Bardzo dobrze.
Ugh, how humiliating that you should see the power I was saving for
Zmiana fazy, dobra, w bardzo dobrym momencie. Dobra, i teraz spierdamy. Jeszcze jeden hit. I teraz po prostu naprawiam sobie brońkę, ulepszam ją i idę się napierdalać.
destroying.
Jest stagger, będzie stagger. Teraz się odsunąć, bo ona je. Błagam. To jest to podejście, to jest to podejście. Teraz się uda. Zdodżowałem to. Kurwa mać, nie, błagam. Raz, dwa, raz i hit.
Za pierwszym razem, za pierwszym razem. Uuu, easy. I co teraz? Koniec. Haha, easy, easy. Szczerze? Sprawnie poszło. 9, nie, 20 śmierci. Okej, no to trochę więcej. Liczyłem na drugą fazę? Ja nie. <laughs> Boże, ale mi się ręce trzęsą. Ale boss super, zajebisty. Mega mi się podobał. Co ja z tym kluczem mam w ogóle zrobić? Bo dostałem jakiś klucz, ale nie wiem, dokąd on jest konkretnie. Jakoś tak zamuliłem. Dotąd! Dobra, jest. Klucz Markiony. Pamiętam. Co tu się dzieje? Co to za... Kto to jest? Malenia! Albo ta z ekspedycji. Co tu się odpierdala? Smash? No nie wiem, ma maskę na twarzy, nie widać. Ale wygląda jak totalnie ta z ekspedycji. Maela. To jest Talea chyba, o której gadali.
That bastard. I'll kill him.
Ale kogo? Kogo chce zabić? Nas? Co tu się dzieje? Ciekawe. Ja nie wiem, o co chodzi fabularnie, ale zgaduję, że się dowiemy wszystkiego. Fajna ta lokacja. Nie wiem, tak ludzie narzekają na te lokacje w Lies of P. Uważam, że nie są takie okropne wcale. Mi na przykład nie przeszkadza to, że muszę się bić ze wszystkim. No to był tutorialowy boss w gierce. Lubię, kiedy taki motyw jest, że coś, co było tutorialem, teraz jest mini-bossem. Dobra, zgridowałem, ale wyszło. Bardzo mi się podoba, to jest taka głupotka, że to jest tak zachowane w konwencji, że jesteśmy marionetką, robotem i debuff od spalenia to nie jest spalenie się, tylko przegrzanie. Zajebiste, bardzo mi się to podoba. Ty, ja muszę podnieść te wszystkie moje dusze i to jak najpilniej, bo to jest cały level. Błagam, podnieś się tylko, kurwa, błagam. Nie, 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 proszę, nie! Popłaczę się zaraz. Mam wrażenie, że naprawdę gorsze w tej grze od bossów są encountery z moimi przeciwnikami. No niestety, 20 tysięcy dusz w ale tak się już dzieje w życiu czasami. Siema, mogę z tobą pogadać? Koło zębate 10. Mogę w to rzucić? Tak wygląda, jakbym mógł strącić te takie latające, ale to... Mogę! I co teraz? Jakaś nagroda? <laughs> Zajebiste. Lubię takie rzeczy bardzo. Siemanko. Potrzebujesz karnawałowej monety. Trzymaj. I co, otworzą się drzwiczki? Otworzą się. Co ja tutaj mam? Oho. Co jest? Ty no. Halo. To było nie w porządku. Znowu będzie ziął ogniem? Co jest? Bardzo mi się podoba, że jest dużo minibossów w tym DLC-ku. Zajebista sprawa. No w niego trzeba będzie być full HP i full Legionu naładowanego. Dobra.
Mogę mu jebnąć, proszę? Błagam. No czemu on tak się odsunął? Oszust. Nie, griduję. I zniknęło w ostatniej chwili. Kurwa, jaki to jest unlucky. Co to są za popierdolone obrażenia? Dostałem jeszcze... <laughs> Popłaczę się. Nie możemy go skipnąć, nie możemy go skipnąć, musimy go pokazać. Trochę niehonorowo, że go biję na samym początku, jak dopiero przyszedł, ale mnie to obchodzi. To on żyje ogniem na całą mapę. Oszust. Błagam. Jest, jest, mamy go. Błagam, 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 błagam. To była taka satysfakcja, ale go ścięło w pół, to było zajebiste akurat, to mi się bardzo podobało. Ładnie to wygląda. Taka bardzo żywa to lokacja się wydaje, mimo że to tak naprawdę jest 5 mobów ustawionych na krzyż, to jakoś tak komfortowo tu się czuję. Dobra, skipujemy tych synów, nie popełnimy tego błędu. Klucz do stacji kolejki w zoo. Okej, nie wiem gdzie to dokładnie, ale spoko, tu się chyba... Oła! Kuń mi pierdolnął. Siemanko, trzymaj monetę. I to będzie pewnie kolejny miniboss. Jeżeli to będzie ten sam co wcześniej, to ja to chyba pierdolę. Błagam, żeby to był inny. O co tu chodzi? Co jest? Ja to mam rozwalać? Oj, to nie tą bronią na pewno. To trzeba by zmienić broń na coś lżejszego. <laughs> O nie, ta broń się nie nadaje do tej minigry. Nie ma opcji nawet. Okej. Koniec? Inna broń w takim wypadku. Coś lekkiego. Taki nożyk krótki. No, tym nożykiem będziemy to robić. Będzie? Chyba wygrałem. Jaka jest moja nagroda? Ostrze obrotowe szaleńca. Okej, jakaś brońka. To wygląda jak pizza cutter z Soulsów. Co to jest? Ja to chcę. I co to ma za weapon art? Ej, gramy tym chyba. Patrzcie, normalnie się kręci. Ej, to jest ta broń. Z designu w ogóle mi się podoba. I ma skalowanie z naszą statystyką. Tylko muszę to ulepszyć na plus 5. Na plus 10, okej. Okej, jest najmocniejsze jakie może być. No bije aż o 100 mniej, to jest duża różnica. Ale może będzie mocne, nie wiem. I co, jedziemy metrem, rozumiem. Klasycznie. Piesek, nie kotek! Ale miałknął. Czy my do hotelu wróciliśmy? Jesteśmy w hotelu naszym. Bo to jest przeszłość. Chyba ten sam kotek jest też normalnie w grze? Nie jestem pewien. Lubię takie klimaty, że się ogląda tę samą lokację, tylko w innym timeline'ie. Banger. Dobra, co to za jakiś bunkier? Podziemna placówka Zelator, pochmurny dzień. To wygląda jak jakiś Outlast. Teraz stream jest także dla tych dzieciaków z ADHD, co muszą ciągle TikToka oglądać. Chodzi ci o to, że się kręci ten wiatrak? No, trochę tak.
Przerwałem mu. Ej, to jest ta broń. Mega mi się podoba jej moveset. Ma długi reach i same dźwięki są super. Tak dużo bardziej się czuję sprawny z tą bronią, bo z tym kamiennym mieczem to byłem taki ociężały i w ogóle. I chyba biję też więcej. Mam wrażenie, że robię większy damage z tą brońką. O, ale tu ma zajebistą animację. <laughs> Od razu mi się lepiej gra, jak mam brońkę, która mi daje taki feeling bangerowy. Pytanie, czy ona będzie sobie na bossów dobrze radziła. Będzie tą kulą pewnie napierdalał. O Jezu, on podchodzi bliżej. Dobra, żyję. Czy mogę go zestagerować tym hitem w ogóle? Nie mogę, w sensie mogę, ale pewnie muszę mu wiele więcej tego walnąć. Bardzo mi się to nie podoba, że taki boss jest tak daleko od spawnu. Użyję na nim po prostu tego weapon arta, jak będę miał okienko. Zapomniał o mnie? Czemu nie mogę mu staggera zrobić? On jest jakiś tankowaty. Leży, leży, Boże. Jakbym musiał drugi raz tu przechodzić, to bym się Dobra, chyba teraz to się otwarło, prawda? To było wcześniej zamknięte. To ta babka, ta Lea, czy Lee, nie wiem, jak ona się nazywa. Oj. Kim jest Weronika? Pozdrawiamy dla niej. Jakaś walka, może 2 na 1 będzie. Ej, walka 2 na 1 w Soulsach. Zajebisty koncept. W sensie ja rozumiem, że to jest cały czas dostępne, kiedy użyjecie summona czy coś, ale gdyby to było tak od strony mechanik dobrze stworzone, a nie, że po prostu eksploitujesz grę tym summonem, spoko by to mogło być, wydaje mi się. Jakby gra była, znaczy walka dostosowana do takiego czegoś. Dajcie mi save'a, nie chcę tego robić po raz kolejny. Gdzie ja teraz mam zeskoczyć? Nie mówcie mi, że to jest parkour. Doskoczę tam? Nie doskoczę.
All left alive will freeze here! This is where we die!
<laughs> Ale to było antyklimatyczne, jak od razu backstaba dostała. Ale wygląda z tym młotem. Jaki to ma zasięg! Okej, nie spodziewałem się, że to będzie takie mocne. Gąbka na damage. Straszna, no. Myślałem, że ten backstab to tak, nie wiem, trochę więcej jej zada. Pytanie, jak reaguje na linkę. Musimy sprawdzić, to jest ważne. Linkę odbiła! Dobra, nie da się jej pokonać, jeżeli ona odbija linkę. Czemu ona tak nas napierdala w ogóle? Co ja ci zrobiłem?
No one leaves this laboratory for the sake of Krat!
Okej. Chciałbym, żeby mi tak zajęła tym młotem. No ja szczerze już mam dość tego, że mi to robi.
No one,
Oj!
no one, no one, no one leaves this laboratory.
Paniczne role, paniczne role na końcu. Duable, to jest duable. 3 podejścia max, jej nie ma.
Make it stop!
Zapomniałem o tym.
Nie mam linki! Myślałem, że mam jeszcze jedną. To może być moja śmierć przez to. Dobra, zablokowałem to teoretycznie, ale... Żyję.
Give in!
Błagam! Nie! Dobra, żyję. Kurwa mać, daj się jebnąć. Chuj. Zgridowałem. Myślałem, że ją pierdolę. Dobra, to jest turbo do zrobienia. Jeżeli już tak close byliśmy, to znaczy, że to jest na spokojnie.
I must hold on.
Jeszcze raz będzie teraz. Kurwa, mi zabrakło znowu. Jest stagger. To chyba będzie to wygrane podejście. Błagam teraz, żeby nie odjechał tylko. Miło bardzo z jej strony, że się dała zbackstabować w takim momencie. Jeszcze potka nam wróciła. Dobra, mamy to na pewno. I na koniec linką.
I never give in.
Oh, czemu ty jeszcze żyjesz? N***łem ci.
I did terrible things to you. Remember me.
Trochę głupio, że to jest tak poważna scena i takiej broni używam. A nie moja wina, że jest tak fajna. No cóż, żegnaj. Byłoby mi przykro, gdybym nie musiał tyle się z nią p***lić wcześniej. Czy to jest początek tej lokacji? Nie, to jest gdzie indziej chyba. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Co to jest za jakieś laboratorium? Siemanko. Pewnie to będzie jakiś ten summon do bossa czy coś takiego. Tak to wygląda. Długie te DLC wam powiem. Ale też trochę kosztuje, to jest praktycznie jak druga gra. Obstawiam, że jestem tak w 2/3 już teraz. Ale myślę, że szybko będzie taniej. Na jakichś instantach czy tego typu rzeczach, na 100%. Kończymy na dzisiaj, bo tutaj jest dużo zwiedzania i w ogóle. Zrobimy to jutro, widzowie. A na razie koniec. Trzymajcie się. Miłej nocy i miłego tygodnia. Nara.